Proszę pan obok. I może, i może bym poprosił o mniej emocji.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć to samo, co, co pan chce powiedzieć, ale mniej emocji, bo po co? Nie ma sensu.
Jeszcze nic nie powiedziałem, nie wie pan, nie wie pan przewodniczący, co chcę, chcę powiedzieć.
Znaczy powiedziałem mniej emocji niż kolega. Tylko tyle.
No, emocji niestety w rolnictwie są. Dzień dobry państwu, panie przewodniczący, panie ministrze, szanowni państwo. Sytuacja ekonomiczna w rolnictwie. Jeżeli chcą państwo poznać sytuację ekonomiczną w rolnictwie,
Ja bym prosił, ja bym prosił, żeby się pan przedstawił do protokołu, dobrze? Bo to musi być zapisane.
Zarzecki Michał, rolnik z województwa podlaskiego.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Jeżeli chcą państwo poznać sytuację, sytuację ekonomiczną w rolnictwie, to ja zapraszam na gospodarstwo swoje, kolegów, koleżanek, czy to małych, czy to dużych, i, i państwu pokażą. Bo dzisiaj sytuacja wygląda tak, że pan minister Kowalczyk w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mówi: nie sprzedawajcie zboża, trzymajcie, w przyszłym półroczu zboże będzie droższe. Dzisiaj rolnicy powinni wystosować proces zbiorowy, bo urzędnik państwowy ich oszukał. I ten proces by wygrali, bo dowód na to jest jasny. Dzisiaj cena zboża jest tragiczna, a za to ceny nawozów są wysokie nadal, chociaż cena gazu jest sprzed, tak jak w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przypomnę, że wtedy ceny nawozów były poniżej półtora tysiąca. Dzisiaj Niemcy obniżają ceny nawozów, zaraz pojedziemy i będziemy w Niemczech nawozy kupować, bo nasze polskie, narodowe są drogie. I nic się nie dzieje, a pan minister Kowalczyk mówi, że na razie nie przewiduje, że ceny spadną, a na pewno nie poniżej dwóch tysięcy. No to jest ciekawe, no bo powinien teraz takie być. Dalej kolejny wiceminister Kołakowski, gdy pytałem ostatnio o, o, o rynek mleka, to mówi, że mleko spadło pięć groszy. Nie o czterdzieści, tak jak u mnie w mleczarni spadło czterdzieści dwa grosze, tylko pięć, dziesięć, góra piętnaście to w rzadkich wypadkach. No to ministrowie, wiceministrowie nie wiedzą, co się dzieje na sytu- w sytuacji na rynku rolnictwa. Pojawi się jeszcze większy problem, jeżeli cena spadnie poniżej opłacalności. Już mali rolnicy mówią, że zaprzestaną produkcji mleka, no bo oni nie będą się zarzynać na hodowli bydła, na produkcji mleka, bo im to się nie będzie opłacać. Duży będzie musiał, bo ma kredyty. Mały zrezygnuje i, i zmniejszamy kolejną ilość rolników. Zacznie się jeszcze większy problem przez zboże z Ukrainy, które nie potrafił rząd zatrzymać. Przez zboże techniczne, czy tam przemysłowe, jak to zwał, tak zwał, ale te zboże trafi jako paszowe i zaraz nasz eksport siądzie, bo powiedzą Niemcy, Dania czy inne kraje azjatyckie, powiedzą, te mleko, te mięso było chowane na złym zbożu, złej jakości. I tak załamiecie nasz rynek, że te mleko będzie po pięćdziesiąt groszy. Nie tak jak jest dzisiaj jeszcze po te dwa pięćdziesiąt czy, czy jeszcze trzy, tylko będzie po pięćdziesiąt groszy. A już o, o mięsie, o kurczakach, które dzisiaj przez ptasią grypę się wypadają już kolejne gospodarstwa. Już o świńskiej grypie to nie wspomnę, no bo No to to już w ogóle jest porażka. Miesiąc po wyborach załatwimy A S F. Minęło siedem lat, a gospodarstw nie ma. Rzeczywiście załatwiliście A S F, bo nie ma już czego zbierać. Ale teraz przejdźmy do tych kredytów. Fajnie wszystko wyliczone, jest dobrze, pięknie, ładnie w rolnictwie, tylko że szanowni państwo, weźcie pod uwagę, że wyliczenia to jest jedna, rzeczywistość to jest drugo. Drugie. Kredyty, kredytów dla rolników nie ma. Mamy polskie banki, podobno narodowe banki, nie ma w tych bankach żadnej oferty dla rolników. Nie można właśnie, tak jak to wielu rolników mówi, stworzyć banku rolnego. Wykupiliśmy P K O, no to go zróbmy dobrym bankiem rolnym. Wtedy oferta dla kredytów będzie, dla rolników będzie i rolnicy będą mogli brać dobre kredyty. A tak biorą kredyty, wakacji kredytowych rolnicy nie dostali. Czemu mają być poszkodowani? Czym są gorsi od reszty Polaków rolnicy, że nie mogli dostać wakacji kredytowych, gdzie był ten ciężki czas, czy to w pandemii, czy też w, w ostatnim czasie. Ale kredyty w bankach to jest jedno. I tutaj jest mowa o tych kredytach bankowych. Ale dzisiaj rolnicy biorą kredyty w parabankach, biorą w funduszach pozabankowych i o tym nikt nie mówi. Rolnicy wieszają sobie już na, na głowę sznurek, bo, bo w, ty, w tych bankach, w tych parabankach, no to niestety są w tragicznej sytuacji. Ale tu jest bardzo ciekawy w tym pięknym opisie, szanowni państwo, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa udziela takiej pożyczki na restrukturyzację. No i rolnik taki musi być, to są wyłącznie długi wymagalne, niespłacane przez okres co najmniej trzech miesięcy. Tylko że jeżeli rolnik nie spłaca przez trzy miesiące, no to można wziąć pod uwagę, że ten rolnik nie ma pieniędzy. A co jest dalej? Rolnik, żeby był zweryfikowany, musi wnieść wkład własny. No to chyba nie chcę nikogo obrazić, ale naprawdę człowiek o, o, o bardzo małym rozumie, żeby nie powiedzieć idiota, to wymyślił. Bo proszę państwa, jeżeli ktoś ma wkład własny, no to nie potrzebuje restrukturyzacji, nie potrzebuje, i to jeszcze dwadzieścia pięć procent wkładu własnego. Przy na przykład milionie to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli rolnik ma dwieście pięćdziesiąt tysięcy, no to po co mu się restrukturyzować? No bo z tych dwustu pięćdziesięciu i jeszcze trzy miesiące ma nie spłacać, czy tam sześć miesięcy. No to jeżeli ma dwieście pięćdziesiąt, nie spłacał, no to się zaraz do niego przyczepią inne służby, że jak ty nie spłacałeś, jak masz pieniądze. No to naprawdę wymyślcie coś mądrego, nie potraficie, no to rolnicy mają dla was odpowiedzi bardzo dobre. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa też podobno pomaga rolnikom. No tak, za, za przyjęcie gospodarstwa dwadzieścia pięć gospodarstw skorzystało, bo wymagania są takie, że nie da się ich spełnić, nawet zabraknie pustej kartki, no to jest wniosek odrzucany.
No, przy tym też warto wziąć pod uwagę, że, że są tylko brane kredyty bankowe, nie są właśnie brane z tych funduszy innych, i innych, innych pożyczek, ale, ale jeżeli K O F może udzielać taki pożyczek, to, to rolnikom pomoże tak zwany kredyt pomostowy. Kredyt pomostowy nie, nie oddanie gospodarstwa za spłacenie, bo, kredyt, bo rolnik wziął kredyt i chce go spłacić. Ale jeżeli nie może go spłacić, to potrzebuje przejścia z, z, z jednego do drugiego, a dzisiaj tego nie ma. Dzisiaj Krajowy Ośrodek Wsparcia, warto podkreślić jeszcze raz, wsparcia rolnictwa, nie wspiera rolnictwa, nie wspiera rolników. Ministerstwo oczywiście może przedstawiać wszystkie dane, ale jeżeli tak dalej będzie, no to przyszły rok zakończymy tym, że część rolników będziemy odwiedzać na cmentarzu, część rolników zakończy swoją działalność, jeżeli będą na to mogli sobie pozwolić. No część rolników dalej będzie tyrać do, do śmierci.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze